Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się mam kolejny odcinek z Zooby, moi drodzy, ponieważ ostatni odcinek wam się spodobał, ma ponad 1500 wyświetleń, więc bardzo dziękuję wszystkim za oglądanie odcinka z Zooby. Jako że wam się Zooba podoba, to postanowiłem nagrać kolejny odcinek i dzisiaj, moi drodzy, wbijemy sobie 4000 pucharków. Jak widzicie, mam 3952, więc dosłownie dwie giereczki albo nawet jedna wystarcza, by wbić 4000 pucharków, więc zaraz postaramy się to zrobić, ale jeszcze bardzo ważna informacja. W komentarzach, w przypiętym, moi drodzy, komentarzu będziecie mieli linka do Trovo i tam są codziennie live o godzinie 18, a dzisiaj będzie live, moi drodzy, z Zooby, więc gorąco wszystkich zapraszam, kto lubi Zoobę, kto lubi również po prostu moje live'y z różnych gier, to zapraszam na Trovo, przypięty komentarz, moi drodzy, więc myślę, że bez problemu znajdziecie, więc kto jeszcze tam nie ma konta, wbijcie, zaobserwujcie. Jeżeli chcecie więcej Zooby na kanale, no to standardowo strzelcie łapeczkę w górę. Oprócz tego zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco, żadnego odcinka nie przegapić i lecimy od razu już z pierwszym meczykiem. Solo standard jest maksymalnie 42 pucharki za wina z tego co widzimy. Czyli no niestety, ale jedna gierka nie wystarczy do wbicia 4000 pucharków, więc minimum dwie giereczki trzeba będzie rozegrać, więc zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Lecimy, moi drodzy, z gierką. Zobaczymy, co się uda tutaj zdziałać. Na spokojnie sobie lecimy na początek po granat. Następnie tutaj mamy tą, nie wiem co to jest w ogóle, jakaś, kurczę, nie wiem, napiszcie w komentarzach, co to jest, jak to się nazywa w giereczce. Dobra, lecimy tutaj dalej. A tam jest shotgun chyba, dobra, bierzemy shotguna na spokojnie. Uuu, tam jest jeszcze ta, to jest jakaś włócznia czy coś takiego, nie wiem. Jakaś rzutka, ciężko powiedzieć, co to jest. Ale lecimy, mamy już srebrną, więc nie najgorzej, 30 osób zostało. Oj, tutaj jakiś Nix ma szósty poziom, tego nie będziemy denerwować. My mamy jedynie czwarty i gramy Jade, chyba tak się nazywa ta postać. Co to jest? Gościu, witam szefa. O kurde, o kurde, on chyba mocny jest. On chyba ma jakąś mocną postać, ale spróbujemy go jeszcze tutaj podrzucić z dwa razy. Dobra, kolego, no niestety jesteś dosyć OP. On mnie zatruł! To jest jakiś kruk w ogóle. To jest jakiś, kurczę, skurczybyk walony. Dobra, porobiłem go. Let's go. Nie! Padłem od jego trutki, no chyba se jaja robicie. Nie wierzę w to. Porobiłem jakiegoś śmiecia, który ma jakąś legendarną postać i -1 pucharek. No dobra, lecimy dalej. Play again, nie ma na co czekać, bo no to taki trochę niewypał był ta giereczka, ale cóż, nic nie poradzimy. Zapraszam was, moi drodzy, również na mój sklep crpshop.pl. Jeżeli chcecie fajne bluzy, podkoszulki, inne tego typu rzeczy, to gorąco zapraszam wszystkich właśnie na mój sklepik. Mam nadzieję, że wpadniecie.
Bo fajne są tam bluzy ciepłe, produkowane w Polsce, w Rzeszowie dokładniej, więc macie linka w opisie, jak ktoś chce sobie kupić, to zapraszam. I niedługo będzie też nowy wzór, więc gorąco polecam sobie śledzić sklep, żeby po prostu zobaczyć, jakie nowe rzeczy tam wchodzą, więc polecam. I moi drodzy, lecimy dalej. Gramy już kolejną gierkę, niestety przed chwilą dostaliśmy tego minusa. Lećmy sobie gdzieś bardziej tutaj. Nie, no nie włączyłem tego przyspieszacza, naprawdę. Dobra, teraz sobie go odpalimy. Szybciej wtedy przejdziemy przez tą wodę. Dobra, najsik. Teraz tak, mamy, moi drodzy, 23 osoby, minus 3 pucharki na ten moment, jeżeli zginę. O, jakiś Bruce, pierwszy poziom, który... Aha, już ma full HP, jeszcze ma kewa. Okej, to niezbyt ciekawie. No nie, no nie mówcie, że on mnie porobi. No ja mam połowę HP teraz. Nie, no nie możesz mnie porobić. Nie pozwalam na to. Nie pozwalam na to. Bruce, nie da rady. Nie ma takiej możliwości, ja się muszę uleczyć. Ja znowu nie mam HP. Jestem na plus 4 pucharkach na ten moment. Ale ja się boję tam wejść. Tutaj jeszcze ktoś na mnie kampi, bo widać, że... Aha. PogChamp, widzowie, PogChamp. 11 miejsce, let's go. Ile mamy? Plus 6. No nie, no masakra, teraz trzeba wina zrobić chyba. Czy ja mogę zrobić wina i wbić to? Uwaga, 43 pucharki mi brakuje. Za wina jest ile? 42. Nie, no to jest jakiś żart. To jest jakiś żart ta zuba, naprawdę. Dobra, teraz już gramy full skupienie, wbijamy wina. To jest win z 5 killami co najmniej. Patrzcie to, zaczynamy meczyk. Ok, jest jakiś ziomek, który ma 7 poziom, to od niego trzeba szybko uciekać. Tu jest Nix z łukiem, więc niezbyt ciekawa postać dla nas, bo my jesteśmy na blisko. Dobra, mamy tak, mamy tam jakąś lotkę, czy nie wiem co to jest, rzutka, czy coś tam innego. Dobra, lecimy dalej, mamy granata, mamy już lepszy poziom brązowy tej włóczni, czy co to tam jest. Dobra, porobiliśmy guarca, ładnie, jedna gwiazdka, bardzo dobrze. Teraz mamy tak, mamy jakąś apteczkę, przejdźmy sobie tutaj, lepszy granat, bardzo fajnie. Srebrny granat na propsie. Lecimy dalej w takim razie, dawajcie tutaj niżej, dobra, PogChamp. O, tutaj kolegę byśmy sobie tak wjechali może, co, nie? Ciężko może być, zobaczymy. Dobra, nie trafił mnie na szczęście, dostał jeszcze. Okej, on się schował, uleczył się. Dostał znowu, jeszcze raz dostał. Ojej, trzeba uważać od niego, kurczę. Ja nie mam niestety shotguna, to jest ten minus mój. Tutaj jest Bruce, od Bruce'a też trzeba będzie uciekać, bo on jest niebezpieczny. Dobra, dostał trochę, ale on ma tyle życia, że prawie mu nic nie zadałem niestety, więc problem jest. Plus 3 pucharki na ten moment, 12 osób zostało, jak ja tego nie zebrałem? Dobra, plus 4 pucharki, musimy wbić 43. 43 pucharki musimy wbić, żeby mieć, moi drodzy, 4000 puszek. Więc teraz jeszcze dużo mi brakuje, ale po tej gierce jak zajmiemy jakieś dobre Top 3. To już naprawdę mało nam będzie brakowało i myślę, że w kolejnej już możemy to zakończyć. 10 osób zostało. Ja tutaj nie mam za bardzo życia, więc to jest ten mój problem. No właśnie, uciekaj, uciekaj, uciekaj. No jakim cudem on mnie dobija w taki sposób? Nie, no to jest jakaś masakra. Plus 6 pucharków, nie, plus 7, dobra, plus 7 pucharków. No to teraz już musi być win. Musi być win, bo jak zrobimy wina, to od razu mamy te 4000 pucharków, więc musimy zakończyć w pięknym stylu, moi drodzy. Lecimy. Mam nadzieję, że ostatnia gierka, zobaczycie, teraz mi się uda. Do 3 razy sztuka, chociaż gram jakąś chyba <laughs> czwartą grę już na tym odcinku. Ale na spokojnie, respimy się w jaskini. Jaskinia to jest dobre miejsce, patrzcie. No, mówiłem, że jest dobre miejsce, zobaczcie, już mamy tutaj srebrną jakąś włócznię, złoty granat i mamy jeszcze tutaj zwykły shotgun, więc od razu mamy na start wszystkie trzy bronie, które są mi potrzebne, bardzo fajnie. Tutaj już mamy jakiegoś typa, co się strzela z innym, więc lecimy z pandą, bo widzę, że zjadła krzaki, więc kangur z pandą się strzela, lecimy tam do nich. Nie no, ta panda ma pierwszy poziom jedynie, więc ta panda ona zginie zaraz, mimo że się leczy. Dobra, ty już masz loa z tego co widzę. Dobra, dostał dosyć mocno. Jak on się tak uleczył? Halo śmieciu, nie wolno takich rzeczy robić. Dobra, dostał dosyć mocno. Czy ja go pobiję? Dobra, porobiłem go, ledwo co. Ledwo co, to było bardzo ryzykowne, ale na szczęście się udało. Zbieramy sobie te jego wszystkie luty. Dobra, mamy jeszcze tą ścianę chyba, to jest ściana, tak mi się wydaje. Tak, to jest ściana. Nie wiem, po co ona jest, ale dobra, cyk, postawimy sobie ją tutaj. I teraz tak, apteczkę jakbym znalazł, to by było fajnie. Guards jakbym porobił. Jakby tu był jakiś fajny guards może, co? Nie, Nix tam jest jakiś, dobra. To od Nixa może uciekajmy. Lećmy sobie tutaj trochę wyżej, strefa idzie, tam ktoś jeszcze strzela. Plus 4 pucharki na ten moment, więc tak średnio. Ja bym chciał mieć te plus 40 ileś, które można zdobyć za wina. Ale czy nam się uda, to coś mi się wydaje, że może być ciężko. Goni nas Kameleon. Kameleon Leon on się chyba w ogóle nazywa, więc ciekawy kolega. Dobra, dostał od razu z granata bardzo ładnie. Ma już prawie tyle samo HP co ja, więc jest git. Rzućmy mu jeszcze raz takiego śmiecia. O ty gościu. Ajaj, on mi zabrał złoty shotgun, więc będzie niebezpiecznie z kolegą. Dobra, dostał dosyć mocno. Ej, on teraz jest pod strefą. On jest teraz pod strefą, my możemy go porobić. Nie, kurczę, niestety ucieka nam. Dobra, na spokojnie, czekamy na niego przy wyjściu. Czekamy na niego przy wyjściu. Co to jest za żyrafa? Wytyfy, co ona tak robi? Co jest? Jaki ona ma zasięg? Dobra, spierniczam od ciebie. Plus 10. Dobiłem jakiegoś śmiecia. Dobiłem jakiegoś AFK typa. Dobra, lecz się, lecz się, lecz się, lecz się. Dobra, zarąbiście, wjeżdżam w tą żyrafę. Dostajesz, gościu. Uciekam. Nie, zginąłem, najgorzej. Ósme miejsce czy siódme? Siódme chyba. Siódme miejsce plus 12. Kurczę, ciężko jest. Ciężko jest wbić bez kitu te 4000 pucharków. Dobra. Brakuje nam 24 pucharki. No już teraz się uda. Już teraz się uda na pewno.
Ja nie wiem, co jest grane, ale bez kitu przed nagrywkami grałem meczyki i dwa winy chyba pod rząd nawet siadły, więc nie wiem, o co chodzi. Ale dobra, respimy się obok Guardsa, więc nie najgorzej. Mamy shotguna na początek, więc od razu sobie zniszczymy Guardsa, weźmiemy z niego apteczkę, weźmiemy z niego broń i będzie git. Aha, fajnie, że go nie trafiłem z shotguna, let's go. Dobra, teraz go może trafię. Super, biję go zwykłymi atakami, które co chwilę się ładują. Okej, mamy apteczkę, mamy tą rzutkę. Teraz tak, zostało 30 osób, lecimy sobie tutaj. Bardzo szybko biegam na tym lodzie, nie wiem, czy to jest dobrze, czy nie. O, dwóch kolegów, co ma jeden drugi poziom, drugi ma pierwszy poziom, więc bardzo fajnie. Dobra, dostał jeszcze ten, ten również tutaj dostanie, żeby się nie czuł samotny. Mamy jeszcze granata, bardzo ładnie, kameleon z trzecim poziomem, więc kolega też sobie porobimy. Bardzo ładnie, dobra, porobieni, super. Teraz nam idzie bardzo ładnie, mamy dwie apteczki, mamy jeszcze tutaj, o, Nixa, kolega, którego zbijemy również. Dobra, pięknie, możemy się jeszcze w razie czego uleczyć. Dobra, teraz tak, panie Nix, ja, ach, w sumie chodź tutaj, ten Nix, tego Nixa porobiłem, on ma tylko pierwszy, o ty śmieciu, taki jesteś? Dobra, na spokojnie, na spokojnie ci porobimy. Dobra, dostał już bardzo mocno. Teraz tak, teraz go tylko dogonić i będzie zarąbiście. Chodź tu. Dobra, cyk, dostał pięknie, ginie, bardzo ładnie, leczymy się, rzucamy sobie tutaj to. Dobra, on się uleczył niestety, więc troszkę mamy problem, plus 6 pucharków na ten moment. Nie, no ten Nix mnie będzie wkurzał. Ten Nix mnie będzie wkurzał, coś tak czuję, więc ja od niego uciekam, uleczymy się, mamy full HP. Jedna apteczka jeszcze w razie czego, więc nie jest najgorzej, plus 8 pucharków na ten moment. Więc trzeba na spokojnie to rozegrać, żeby nie grać już kolejnego meczu, tylko wygrać sobie te 20 ileś pucharków w tym meczyku. Dobra, możemy teraz w nich wjechać. Jest fajna okazja na ten... Okej, dobra, dobity, bardzo ładnie. To było dobre, że ja tutaj poczekałem. Jest prosta zasada, tam gdzie dwóch się bije, trzeci korzysta, więc właśnie z niej <laughs> skorzystaliśmy, z tej zasady. Okej, chyba mam full HP, dwie apteczki, 12 pucharków na ten moment. Coś czuję, że to może być nawet winek na koniec, więc fajnie jakby tak siadło. Dobra, tego Bruce'a bym sobie sklepał. Okej, dostał jeszcze bardzo ładnie, prawie ma tutaj, prawie jest w strefie, dobra, padł. Ojojoj, ten Nix ma tego shotguna dowalonego, więc trzeba uważać na to. O nie, ginę. Dobra, jakoś przeżyłem, ale ten shotgun fest dużo bije, więc trzeba na niego strasznie uważać. Plus 19, czyli muszę porobić jedną osobę i powinienem mieć, moi drodzy, 4000 pucharków. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Od tego typa uciekam, bo on jest bardzo niebezpieczny. Nawet go nie chcę tutaj wkurzać. I teraz tak, gdzie jest ten ostatni typek? No nie goń mnie, proszę. Gdzie jest ten ostatni typ? Ja chcę go znaleźć. Pokaż mi tego ostatniego typa. No nie, no ja zginę. Ja zginę, bo on mnie będzie gonił dookoła mapy. No zostaw mnie.
Dobra, nie wiesz, gdzie ja jestem. Dobra, wiesz, gdzie ja jestem. Jest przypał. No ja ginę. Dobra, dobra, jakoś żyję jeszcze. Okej, postawiłem mu to, let's go! Widzieliście, co tu się stało? Nie, nie ginę. Ajajaj, drugie miejsce. Kurczę, klikałem wszystko, co się da. Niestety, ale mimo wszystko porobiłem tego Nixa, więc z tego jestem zadowolony. Plus 28 pucharków, bardzo ładnie. No i w tym momencie, moi drodzy, mamy 4004 pucharki. Bardzo fajnie, że udało nam się to wbić, moi drodzy. Tak jak mówię, dzisiaj godzina 18 startujemy z live'ikiem na Trovo, więc jak ktoś z was jeszcze mnie tam nie obserwuje, macie linka w przypiętym komentarzu, więc gorąco wszystkich zapraszam oraz oczywiście zafollowujcie, żeby być na bieżąco i lecimy tam po 1000 obserwacji, więc gorąco wszystkich zapraszam na Instagrama, na Trovo, na sklep, wszystkie inne moje social media. Trzymajcie się, cześć!